Witam, z tej strony Fomasterek, a to kolejny odcinek na moim kanale i wracamy do formatu takich informacji ze świata Fortnite'a, tak jak już mówiłem na ostatnim odcinku. I Fortnite połączyło siły z aplikacją House Party. Jeżeli połączycie na tej aplikacji swoje konto z kontem Fortnite'a, to dostaniecie malowanie do broni. I jeżeli na waszym telefonie nie da się pobrać House Party, to wystarczy, że rozegracie pięć meczy ze znajomymi dwudziestego siódmego listopada. Teraz przejdziemy do tematu sezonu piątego i finału tego sezonu. Sam event, który zakończy ten sezon, będzie miał podobno dwie części i możliwe, że pierwszą częścią tą, tej, tego eventu będzie koncert Travisa Scotta, ponieważ pliki tego koncertu zostały zaktualizowane. Druga część koncertu to wiadomo, już będzie ogólny event z Galactusem. Jak wiecie, w zakładce karnetu bojowego mamy taką holograficzną mapę i w plikach gry jest pokazane, jak będzie wyglądał Galactus nad naszą wyspą, tylko na tej holograficznej mapie. I teraz uwaga, bardzo możliwe, że w sezonie piątym, tak, to nie będzie rozdział trzeci, to będzie sezon piąty, wrócimy na starą wyspę, ponieważ będziemy mieli coś podobnego do czarnej dziury z dziesiątego sezonu po evencie. Zresztą sami zobaczcie. Start sezonu został przesunięty na trzeciego grudnia, a event obstawiam, że będzie w niedzielę dwudziestego dziewiątego listopada. To już tyle, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.